Jadąc dokądś nocą, szczególnie we mgle, często dostrzegamy majaczące na poboczu sylwetki ludzi. Niedoświadczony kierowca lub rowerzysta może w takiej chwili szarpnąć kierownicą, czy nawet nadusić hamulec. Zazwyczaj okazuje się, że to tylko słup albo znak, albo coś podobnie nieszkodliwego, czego kontury zostały zamazane przez ciemność i opary mgły. Ludzki mózg automatycznie doszukuje się w niewyraźnych kształtach znajomych rzeczy. Takie zjawisko nazywa się pareidolią i jest zupełnie nieszkodliwe. Czasem, gdy już zbliżymy się do postaci, okazuje się, że w ogóle nic tam nie było. Wtedy należy podziękować losowi, bo to może znaczyć, że o włos uniknęliśmy strasznego przeznaczenia. Jesienią 1993 roku, późnym wieczorem, 17-letnia Eliza Ochab wracała do domu rowerem i na poboczu zobaczyła stojącą we mgle postać. Gdy się do niej zbliżyła, postać wyciągnęła po nią nienaturalnie długie, pająkowate ręce. Następnym, co pamiętała, było jak grzybiarze znaleźli ją w lesie, nagą, zziębniętą i z dziwnymi ranami na karku. Z 13 lat, w których czasie była uważana za zaginioną, nie pamiętała nic. Policyjni psychologowie wielokrotnie próbowali na niej hipnozy, ale pytana o te 13 lat dziewczyna za każdym razem odpowiadała jedynie przeciągłym, zwierzęcym krzykiem bólu. Podobnie przedstawia się historia Adama Krzyjowskiego. Jadąc samochodem do Kielc, zobaczył postać na poboczu. Było to w latach 70., u szczytu mody na autostop, więc Adam zatrzymał pojazd. Mężczyznę odnaleźli milicjanci po niemal 2 dekadach, z identycznymi jak w przypadku Elizy ranami na karku. O tym, gdzie był i dlaczego nie postarzał się ani o włos, nie był w stanie powiedzieć nic. Pamiętał jedynie, jak uchylił drzwi malucha i wyciągnęły się po niego pająkowate, szponiaste ręce. Policja w obawie przed szerzącą się paniką ukrywa informacje o tych wydarzeniach, posuwając się przy tym nawet do zamykania ofiar w szpitalach psychiatrycznych.
Mimo tego znanych jest kilkanaście podobnych relacji. O wielu incydentach z pewnością nigdy się nie dowiemy. Najlepiej jest nie wychodzić nocą, szczególnie podczas gęstej mgły. Jeśli jednak przytrafiłoby ci się nieszczęście i zobaczyłbyś na poboczu postać, nie patrz na nią. Nie krzycz, nie zwalniaj i absolutnie nie zawracaj. Z nieznanych przyczyn ludzie mgły zazwyczaj rezygnują z porwania w ostatnim momencie. Jeśli jednak to coś zorientuje się, że je widziałeś i domyślasz się, czym jest, na pewno nie będzie chciało zostawiać świadków. Najlepsze, co możesz zrobić, to jechać ze stałą prędkością, jakby nigdy nic. I jeśli tylko w coś wierzysz, modlić się po cichu.